Przyjechałem sobie do Rabki Zdrój, Mącicielka, Zazdrośnica, Włóczykij, na takiej wielkiej krowie, zielona okolica, także spoko. Przejeżdżamy tu przez taki fajny drewniany mostek. Minusem tej miejscówki może być to, i dojść nie mogę. Także jak ktoś ma endurówkę i to co najlepsze, nie chciałbym dzisiaj na dupie leżeć. To widzimy się na górze. Przyjechałem sobie tym razem do Rabki Zdrój na ścieżki rowerowe Rabka Trails. Są tutaj trzy oficjalne ścieżki. Mącicielka niebieska, taka dla początkujących. Długość tej trasy to 1850 metrów. Średni spadek 7%, spadek całkowity 135. Prosta, flowowa trasa dla początkujących, nawet dla dzieci. Widziałem kilka osób jechało nawet na zwykłych góralach, także spoko. Druga trasa to Zazdrośnica, już taka bardziej dla średnio zaawansowanych, takie enduro bardziej. Jest to czerwona trasa, długość 1300 metrów, wznios 143 i średni spadek 11%. No i jest jeszcze Włóczykij, ale Włóczykij to taka podjazdówka. Można podjeżdżać zwykłą trasą szutrową, ale jest tam dosyć stromo, albo podjechać sobie Włóczykijem, jest to taki fajny zrobiony singiel przez las. Podjazdówka ma 2,5 km, 140 metrów wzniosu i średnie nachylenie około 6%. Jeśli ktoś jeździ na endurówce, to fajnie sobie podjedzie, ale na takiej wielkiej krowie to trochę ciężko jest podjeżdżać, więc musiałem wejść. Ale na piechotę też wchodzi się całkiem przyjemnie. Kawałek można podjechać, kawałek można podepchać rower. Wejście mi zajęło jakieś, nie wiem, 15-20 minut. Także spoko. Jest tu fajna zielona okolica. Tam można sobie do lasu pojechać. Tutaj można stanąć samochodem, tam dalej można stanąć. Są ławki do posiedzenia, jest fajny strumyk. Także spoko okolica. Podjazd jest oznaczony, zjazdy są oznaczone. Nikt się na pewno nie zgubi. Tylko że ja to mam takie pieprzone szczęście. Zawsze jak gdzieś jadę, to musi kurwa deszcz padać. I trasy są dosyć mokre, jest ślisko, są też kałuże po drodze. Trzeba trochę uważać. Ale mówię, Mącicielka to jest taka bardzo prosta trasa. Niezbyt stroma, niezbyt szybka, także można ją spokojnie za pierwszym razem przejechać. Zazdrośnica jest już trochę trudniejsza, także pojedziemy o trochę wolniej. To widzimy się na górze. Tu wjazd na trasy zaczyna się dosłownie 100 metrów od parkingu. Przejeżdżamy tu przez taki fajny drewniany mostek.
No i tu są pierwsze oznaczenia. Walimy włóczykijem pod górę. Minusem tej miejscówki może być to, że na górę trzeba wjechać albo wejść. Jest to taka całkiem, całkiem przyjemna szutrowa droga. W niektórych miejscach jest dosyć stromo, ale w tych najbardziej stromych miejscach są porobione takie singielki przez las. Także jak ktoś ma endurówkę, to może sobie spokojnie podjeżdżać bez najmniejszego problemu. Bo na takiej mojej typowej zjazdówce no to trochę ciężko jest z podjazdami. Ale nigdzie mi się nie śpieszy, także spokojnym tempem sobie dojdę, że tak powiem. Ten cały Włóczykij to jest taka mieszanka drogi szutrowej z takim single trackiem przez las. Te bardziej płaskie fragmenty, gdzie można spokojnie podjechać, są szutrowe, a te bardziej strome są ścieżką przez las. Można całość oczywiście dojechać tą drogą szutrową, ale tam pod koniec jest taki no dosyć stromy zjazd. Zjazd czy podjazd. I trzeba trochę rower będzie popchać. A tutaj można sobie podjechać. Na tej wielkiej mojej krowie to jest kurde ciężko podjeżdżać. Więc będę musiał sobie jakoś radzić na piechtę. Ale to nic. No i idę dalej. Idę, idę, idę. I dojść nie mogę. Ostatnie kilka metrów i jesteśmy na miejscu. W sumie nie było tak źle. Mówię, na zwykłej, na endurówce to by wjechał tędy w parę minut. Bez problemu. Także nie ma tragedii. Jest ok. Tutaj mamy tablicę informacyjną, taką samą jak na dole. No i bramkę na początku trasy. Tutaj jest jedna bramka do dwóch tras. Niebieską lecimy w prawą stronę i czerwoną lecimy w lewą stronę. Tym razem jedziemy Mącicielkę.
To lecimy Zazdrośnicę czerwoną. Od razu mówię, będę jechał powoli, bo raz, że nie znam tej trasy, a dwa, że jest dosyć mokro, bo cały czas deszcz pada. A trzeci raz na pewno nie będę się tym włóczykijem pchał. Na pewno nie dzisiaj. Przyjadę tu może jeszcze kiedy będzie cieplej. A teraz taki zapoznawczy przejazd. No, typowa trasa enduro. Korzenie, kamienie, mały podjazd. O, ale jest fajnie. Mówię, takie trasy bardziej dla początkujących. Ale bardzo fajna trasa. O, taka hopka nieduża była.
No i nie wiem, czy dobrze pojechałem. Cięcie. Zdaje się, że tu jest taka mniej oficjalna druga trasa. No. Ale powinienem chyba pojechać tędy, mi się wydaje. Trasa biegnie obok niebieskiej, więc można sobie nawet z jednej na drugą przeskoczyć. To jest sporo korzeni. I tu pierwszy przejazd przez dojazdówkę. Pierwszy przejazd, myślałem, że koniec, ale dobra. Lecimy dalej. O, dropik fajny.
O, i to co najlepsze w tej trasie. Ale mówię, tutaj to ja zejdę, bo naprawdę, naprawdę nie chciałbym dzisiaj na dupie leżeć. To takie charakterystyczne miejsce tej trasy, czyli strumyk. Bardzo dobrze. No i tak, relacja prosto po zjeździe. Jestem pod wrażeniem. Naprawdę fajna trasa, bardzo prosta. Jest dosłownie jedna mała hopka i trzy nieduże dropy. Także trasę można nazwać spokojnie początkującą. Myślę, że każdy, kto już trochę tam jeździł, to sobie da radę. Jechałem bardzo powoli, praktycznie cały czas na hamulcu, bo to był taki zapoznawczy przejazd. Pierwszy raz jechałem tą trasą, no i mówię jeszcze raz, jest zajebiście ślisko. Cały dzień pada deszcz, a na korzeniorach się wywalić to od razu leży się na dupie. A dzisiaj leżenie na dupie mi nie jest potrzebne, że tak powiem. Rower wygląda tak, więc chyba śmiało można powiedzieć, że pojeżdżone było. Wracamy na parking. Myślę, że przyjadę tutaj, jak będzie trochę cieplej. To na razie.